O bystrej Marysi. Dawno, dawno temu w potężnym królestwie mieszkał pewien kupiec o imieniu Gobin. Gobin był najbogatszym kupcem w kraju i mieszkał blisko pałacu. Miał on trzy córki. Najstarsza córka nazywała się Elena, druga miała na imię Greta, a najmłodsza Marysia. Marysia była najpiękniejszą z nich. Pewnego dnia król wezwał kupca do pałacu.
Witaj, wasza wysokość!
Wejdź, Gobinie, witaj!
Wezwałeś mnie, wasza wysokość?
Tak, Gobinie, chodzi o to, że zawarliśmy ważną umowę handlową z naszym sąsiednim królestwem. Potrzebujemy kogoś godnego zaufania, kto bezpiecznie dostarczy tutaj te towary i chciałbym, byś był to właśnie ty.
Słysząc prośbę króla, Gobin utonął w myślach. Martwił się on o swoje córki, których nigdy dotąd nie zostawiał samych.
O co chodzi, Gobinie? Dlaczego nic nie mówisz?
To nic takiego, wasza wysokość. Chodzi o to, że jeśli wyruszę, moje córki zostaną same w domu. Po prostu się o nie martwię. To wszystko.
Nie martw się. Pod twoją nieobecność otoczymy opieką twoje córki. Wszystko będzie dobrze.
Dobrze, wasza wysokość.
Gobin nie chciał zostawiać swoich córek samych, jednak nie mógł odmówić woli króla. Udał się do domu, by pożegnać się ze swoimi córkami. Przygotował on trzy doniczki z różami i dał po jednej każdej z córek. I powiedział on do nich:
Muszę wyruszyć w podróż do pracy. Nie pozwólcie nikomu wchodzić do domu. Jeśli to zrobicie, dowiem się o tym dzięki tym doniczkom.
Wszystko będzie dobrze, ojcze. Nie martw się o nas podczas swojej podróży. Gobin pożegnał się ze swoimi córkami i odjechał. Następnego dnia król i jego dwóch przyjaciół udali się do domu kupca. Widząc ich, Marysia zwróciła się do swoich sióstr. Udajmy się do piwnicy i przynieśmy królowi wino. Ja wezmę klucz, Elena przyniesie lampę, a ty, Greta, weźmiesz butelkę. Słysząc słowa Marysi, król powiedział:
Nie, nie kłopoczcie się. Niczego nie chcemy. Mamy się dobrze.
Rozumiemy. Słyszałaś, Marysiu? Król niczego nie potrzebuje. My dwie nigdzie się nie wybieramy. Dobrze, wy nie idźcie, ale ja z pewnością pójdę.
Marysia opuściła dom. Udała się ona do sąsiedniego domu. Otwórz drzwi! Otwórz drzwi! Kto to? Kto przychodzi tak późno w nocy? Cioteczko, to ja, Marysia. Proszę, otwórz drzwi. Och, Marysiu, co przyprowadza cię tak późno w nocy? Cioteczko, pokłóciłam się z moimi siostrami. Proszę, pozwól mi przenocować tę noc u ciebie. No dobrze. Wchodź, wchodź do środka, moje dziecko. Marysia spędziła całą noc w domu starej kobiety. Ponieważ Marysia nie wróciła, król bardzo się rozgniewał. Gdy Marysia wróciła nad ranem do domu, zobaczyła, że róże w doniczkach jej sióstr uschły, ponieważ nie posłuchały one ojca. Udała się ona do pokoju najstarszej siostry. Zastała tam Elenę, stojącą w oknie i patrzącą na pałacowy ogród. Marysiu, wróciłaś. Spójrz, jabłka w ogrodzie wyglądają tak pięknie. Muszą być bardzo pyszne. Proszę, idź i zerwij kilka dla mnie. Eleno? Jesteś dorosła, a wciąż zachowujesz się jak dziecko. Ach! Proszę, Marysiu, idź. Dobrze, pójdę. Marysia zeskoczyła z okna i udała się do ogrodu. Zerwała kilka jabłek. Zaczęła biec w stronę domu, gdy Elena krzyknęła. Marysiu, zaraz obok są drzewa pełne cytryn. Proszę, zerwij także kilka z nich. Raz jeszcze Marysia udała się do ogrodu i kiedy już miała wracać do domu po zerwaniu kilku cytryn, zobaczył ją ogrodnik. Zaczął on biec za nią, by ją złapać.
Stój! Dokąd się wybierasz po zerwaniu tych cytryn? Stój! Czekaj, czekaj! Niech no cię tylko dorwę! Dam ci nauczkę!
Marysia mocno popchnęła ogrodnika. Upadł on tak niefortunnie, że przez dłuższy czas nie był w stanie się podnieść i Marysia uciekła. Nikt nie dowiedział się, kim był złodziej i dokąd pobiegł. Marysia dotarła do domu. Dała jabłka i cytryny Elenie i skarciła ją. Czy widzisz, jakie kłopoty mogłam mieć z twojego powodu? Nigdy już nie proś mnie, bym robiła coś podobnego. Zrozumiałaś? Marysia odeszła. To, co powiedziała, nie zrobiło żadnego wrażenia na Elenie. Zaczęła ona po prostu delektować się jabłkami.
Jakie pyszne jabłka. Dzięki Bogu, że Marysi udało się je zebrać. Jak inaczej mogłabym ich spróbować? Biedny ogrodnik. Pewnie nadal krzyczy z bólu. <laughs> Ha, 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 ha. Następnego dnia jej druga siostra miała ochotę na banany. Poprosiła ona Marysię, by ta zerwała kilka dla niej. Pamiętając o tym, co wydarzyło się poprzedniego dnia, Marysia nie chciała iść do ogrodu. Ponieważ jej siostra nalegała, zgodziła się. Tym razem, gdy tam poszła, król spacerował po ogrodzie. Zobaczył on Marysię.
O, więc to ty! Zostaniesz teraz ukarana!
Król zadał Marysi kilka pytań i dziewczyna przyznała się do kradzieży. Król powiedział do niej.
Za przestępstwo, którego się dopuściłaś, ukaram cię w twoim własnym domu. Chodź ze mną.
Król ruszył w stronę jej domu. Marysia podążała za nim. Król od czasu do czasu oglądał się za siebie, by upewnić się, że Marysia nie uciekła. Nagle, gdy się obejrzał, zobaczył, że ona zniknęła i nie było po niej żadnego śladu. Prowadzono poszukiwania w całym mieście, jednak nie udało się jej odnaleźć. Król był bardzo zły i od tej pory był ciągle w podłym nastroju. Aż w końcu zachorował. Mijały miesiące, a jego stan nie polepszał się. Tymczasem siostry Marysi wyszły za mąż za dwóch przyjaciół króla. Miały już własne dzieci. Pewnego dnia Marysia wkradła się do domu swojej najstarszej siostry. Zabrała ze sobą oboje jej dzieci i uciekła z nimi. Położyła je w pięknym koszyku usłanym kwiatami i przykryła je większą ilością kwiatów, tak aby nikt nie widział, że są w nim dzieci. Następnie, przebrana za chłopca, położyła koszyk na głowie i udała się do pałacu, wołając: Kto dostarczy te kwiaty dla króla, który zachorował z miłości? Kto zachorował z miłości? Kto dostarczy te kwiaty dla króla? Król, który odpoczywał właśnie w swoim łożu, usłyszał głos i wezwał strażnika, który pilnował jego komnat.
Och, posłuchaj, wejdź. Kup te kwiaty od chłopca, który nawołuje. Te kwiaty na zewnątrz.
Wartownik wyszedł i kupił koszyk pełen kwiatów. Przekazał on koszyk królowi. Jak tylko król podniósł pokrywę koszyka, usłyszał płacz dobiegający z jego środka. Zobaczył on dwa noworodki w koszyku wśród kwiatów.
Jego serce wypełniła miłość. Zastanawiał się, jak wynagrodzi Marysi ten dar. Od razu jednak przypomniał sobie, jak ona go uraziła. Ponownie rozgniewał się. Postanowił zemścić się na Marysi. W tej samej chwili wszedł wartownik.
Wasza wysokość, kupiec, którego wysłałeś w podróż, w interesach właśnie powrócił. Ach tak? Przekaż mu, by stawił się jutro na dworze z płaszczem wykonanym z kamieni. Jeśli się nie pojawi, zostanie ukarany.
Tak, wasza wysokość.
Widząc, w jakim stanie zastaje swój dom, kupiec pogrążył się w smutku. Przypomniał sobie, jak jego córki obiecały mu, że wszystko będzie dobrze. Ale nie zastał żadnej z nich w domu. Dowiedział się, że jego obie starsze córki wyszły za mąż bez jego pozwolenia. Przybył wartownik.
Posłuchaj, król nakazał, byś zjawił się jutro na dworze z płaszczem dla niego wykonanym z kamieni. Jeśli się nie zjawisz, zostaniesz ukarany.
Kupiec rozpaczał nad swoim losem. Z jednej strony nikt nie wiedział, gdzie jest Marysia, z drugiej zaś obawiał się rozkazu króla. Niemożliwe było dla niego wykonanie takiego płaszcza tylko w jeden dzień.
Jak ja wykonam ten płaszcz w jeden dzień?
Ojcze, nie martw się tym płaszczem. Weź tę kredę i powiedz, że przyszedłeś wziąć rozmiary na płaszcz króla. Kupiec nie mógł zrozumieć. Miał on jednak zaufanie do Marysi i udał się z kredą do pałacu.
Przychodzisz z pustymi rękoma? Gdzie masz płaszcz?
Wasza wysokość, proszę wybacz mi, ale nie jestem w stanie wykonać płaszcza.
Dobrze, w takim razie przygotuj się na stracenie.
Nie, wasza wysokość, proszę, wybacz mi! Pozwól mi odejść!
Jeśli chcesz być ocalony, w takim razie oddaj mi swoją córkę.
Nic nie mówiąc, kupiec udał się do domu. Zasmucony zastanawiał się, jak odda własną córkę królowi. Gdy dotarł do domu, zastał Marysię czekającą na niego. Ojcze, co się wydarzyło?
Moje dziecko, co mam robić? Król nakazał oddać cię jemu zamiast płaszcza.
Nie martw się, ojcze. Weź ze sobą lalkę, która wygląda dokładnie jak ja. Owiniemy nić wokół jej głowy, tak bym mogła odpowiadać tak lub nie, pociągając za nią.
Następnego dnia kupiec wraz z Marysią udali się do pałacu. Król nakazał odprowadzić Marysię do jego komnaty. Tak więc wartownik odprowadził dziewczynę do pokoju króla. Marysia ukryła lalkę w fałdach swej spódnicy. Gdy tylko drzwi się zamknęły, ukradkiem wyjęła lalkę z fałd sukienki, a sama schowała się pod łóżkiem, trzymając nić w dłoni.
Marysiu, mam nadzieję, że masz się dobrze.
Marysia poruszyła głową lalki w geście skinienia. Król nie przestawał zadawać jej pytań, wytykając wszystkie jej błędy. Marysia kiwała głową na tak w odpowiedzi na wszystkie jej przewinienia.
Dlatego też skazuję cię na śmierć!
Król sięgnął po swój miecz i odciął jej głowę. Jak tylko głowa upadła na podłogę, król poczuł, jakby ktoś całował go w stopy.
Taka miłość, nawet po śmierci! Co ja uczyniłem? Odebrałem ci życie tymi rękoma, więc i ja nie powinienem żyć.
Gdy król miał już odciąć własną głowę, Marysia wyszła spod łóżka, a król ją objął. Następnie oboje pobrali się i żyli razem długo i szczęśliwie.